Cześć dziewczyny, więc dzisiaj taki szybki tutorial e, e, z szarościami. E, wydaje mi się, że jest on adekwatny do mm, pogody, ponieważ nie wiem, w Warszawie jest cały czas szaro i dołująco. E, natomiast wydaje mi się, że make-up jest fajny. Będzie Wam się podobał e, z użyciem szarości i e, eyelinera Benefita, o którym Wam już e, wcześniej e, mówiłam i który Wam bardzo serdecznie polecam. Wygląda to tak. No i co? Zapraszam do oglądania. Pa! Dobra, piękne. Więc mam już nałożone, e, nałożone e, bazę Benefita F Y I, o której już Wam wcześniej mówiłam. E, teraz biorę kredkę N Y X, F Y I, N Y X, ładnie tutaj. Dobra, i tą kredkę nakładam sobie e, tak. Troszeczkę tutaj, bo ja mam takie ciemniejsze. I w środku powieki. Mhm, trochę chyba przesadziłam. Bo ona jest właśnie taka bardzo o, kremowa. I rozprowadzam ją palcem. Troszkę pod, o, pod powieką. O. I tak to fajnie rozjaśniło. I teraz biorę, biorę, biorę e, cień, który już znacie z Maca. Wedge. Jasny taki kolorek. I będę tym malować swoją w, w załamaniu. Troszkę wychodzę. Tak. Następnie e, z Benefita e, ten eyeliner, o którym też Wam kiedyś wspominałam, w kolorze Skinny Jeans. I to jest taka stal ładna, się tak super mieni. Zresztą zaraz zobaczycie.
I teraz tak, przy użyciu e, dwieście trzydzieści dziewięć z Maca nakładam go tutaj odtąd, tak grubiej i taki tworzę jakby trójkąt. Czyli jak schodzę do samych rzęs, to jest bardzo cieniutko, tutaj cienko i tutaj coraz, coraz wyżej jadę. Wklepując go tak, żeby oddał jak najwięcej koloru, tego jego błysku. A robię to po to, żeby fajnie mi e, później szary, który będę na to nakładać, fajnie taki miał połysk od spodu. O, coś takiego. Widzicie, jak się świeci fajnie? Dobra. I troszeczkę go też e, nakładam na... Po co dmucham? Na dolną powiekę. Czyli tak. Teraz biorę e, cienie firmy M A C. E, to jest tak ciemniejszy, e, szary, nazywa się to Typographic, to jest Print i biały, i zamiast e, na przykład tej kredki N Y X e, w kolorze Milk możecie sobie właśnie użyć białego cienia. I teraz znowu przy użyciu dwieście trzydzieści dziewięć biorę ten jaśniejszy szary i nakładam go na, ten, na tego Benefita i troszeczkę wychodzę poza jego granice, w tą stronę w sensie. Czyli tak jakby cieniuję troszeczkę to wszystko. I pod spodem, ale już troszkę cieńszym pędzlem, ty, takim skośnym piętnaście z Sephory. Też go trochę tutaj daję, nie. Ten już mam brudny. Obojętnie jakim pędzlem nakładamy na dół. Teraz biorę y, ciemny szary, czyli ten Typographic i, y, i przy samej linii rzęs nakładam go takim cieńszym pędzlem, o. E, a robię to po to, żeby e, rzęsy się zagęściły i otworzyło troszeczkę bardziej oko.
Czyli tak, wygląda to na razie w ten sposób. I jeszcze biorę ten ciemny Typographic i nakładam go tak na zewnętrzną stronę oka. Nie jadę dalej niż tutaj, maksymalnie do połowy i rozcieram palcem. Okej. Teraz kredka czarna, o której też już mówiłam, obojętnie jaka może być, i dosłownie tak do połowy linii rzęs zaznaczam sobie i pod spodem. I to wszystko rozcieram pędzlem pencil brush z Sephory osiem O H P i rozcieram. Czyli mieszam tak jakby ten ciemny, szary, wszystkie te szare sobie tutaj mieszam i fajnie właśnie się to oko tak, że rzęsy się podkreślają. Nie wiem, dzisiaj mam... W ogóle u mnie w domu jest taka zależność. Jak pewnie zauważyłyście, dzisiaj jest gorsza jakość, ponieważ ja mam e, aparat Canona, e, którym nagrywałam pierwsze film, filmiki i on nie nagrywa takich super, nie ma takiej super jakości, e, a mamy też w domu kamerę, która jest moich rodziców. Ja im podkradam tą kamerę, więc kamerą kręcę wtedy, kiedy oni są w domu, a ponieważ ich nie ma teraz i zabrali ją, to muszę używać mojego aparatu. Więc to taki szybki, szybkie wyjaśnienie. Ok, i rozcieram też pod okiem. E, teraz czas na podkręcenie rzęs i wytuszowanie. E, ja używam e, maskary firmy Lancome, e, która nazywa się Hypnose.